We wspólnej modlitwie polecajmy dobremu Bogu rozpoczynający się nowy rok.
Powtarzajmy: obdarz nas, Boże, pokojem i wszelkim dobrem. Dobry Boże, oświeć i nieustannie umacnij pasterzy Twojego ludu, by byli gorliwi głosicielami prawdy o Twojej dobroci i miłości, która przezwycięża podziały i daje nadzieję nowego życia. Obdarz nas, Boże, pokojem i wszelkim dobrem. Dobry Boże, obdarz mocą i łaską z wysoka wszystkich chrześcijan i uczyń z nich zwiastunów prawdziwego pokoju, miłości i solidarności. Obdarz nas, Boże, pokojem i wszelkim dobrem. Dobry Boże, dodaj siły narodom, aby niestrudzenie i z całą mocą szukały pokoju oraz pojednania, przezwyciężając wszelkie podziały, niesnaki i niezgodę. Obdarz nas pokojem. Dobry Boże, natchnij serca wszystkich ludzi dobrej woli do przemiany, nawrócenia i życia według Ewangelii, by rozpoczynający się rok był lepszy od minionego. Obdarz nas, Boże, pokojem i wszelkim dobrem. Dobry Boże, ukaż światło wiecznej chwały w naszym siostrom i braciom, których odwołałeś do siebie, zwłaszcza w ostatnim roku. Obdarz nas, Boże, pokojem i wszelkim dobrem. Dobry Boże, przez udział w tej Eucharystii naucz nas i naszych bliskich mądrze oceniać dobra i doczesne i miłować wieczne. Obdarz nas, Boże, pokojem i wszelkim dobrem.
Dobry Boże, dawco wszelkich łask, otaczaj swoją opieką potrzebnymi, obdarzaj potrzebnymi łaskami i błogosławieństwem księdza Sylwestra. Powierzamy Ci też nasze intencje i sprawy drogie naszym sercom, które składamy na Twoim ołtarzu. Obdarz nas, Boże, pokojem i wszelkim dobrem. Dobry Boże, dawco pokoju i wszelkiego dobra, wysłuchaj naszych modlitw i umocnij nas na drogach życia swoim błogosławieństwem. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego.